Czy bezpieczna ugoda dwa procent jest faktycznie bezpieczna? Czy banki rezygnują ze składania apelacji i co zrobić, aby uchronić się przed wzrostem rat? O tym wszystkim już za chwilę zapraszam. Denis Jączyk.
KancelariaSosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Jak Państwo wiecie, w czerwcu zapadły dwa przełomowe wyroki T S U E. Przypomnijmy sobie pierwszy z nich w sprawie C pięćset dwadzieścia na dwadzieścia jeden. T S U E orzekł, że banki nie mogą domagać się od konsumenta wynagrodzenia za korzystanie z kapitału. Prawo takie przysługuje, ale konsumentowi, a nie bankowi. No i drugi wyrok w sprawie, przypomnijmy sobie, C dwieście osiemdziesiąt siedem na dwadzieścia dwa, dotyczył zabezpieczenia roszczeń. T S U E potwierdził, że sądy krajowe nie powinny oddalać wniosków o wstrzymanie spłaty rat na czas postępowania sądowego. Od tych wyroków minęło już parę miesięcy i co dostrzegamy? Po pierwsze, coraz częściej banki rezygnują z zaskarżania wyroków sądów pierwszej instancji. Po drugie, dostrzegamy wysyp różnorakich form propozycji ugodowych. Dla przykładu, można tutaj przywołać sprawę prowadzoną przez naszą kancelarię przeciwko Bankowi Ochrony Środowiska przed Sądem Okręgowym w Warszawie, sygnatura akt cztery C dwanaście jedenaście łamane przez dwadzieścia, w której ustalono nieważność całej umowy o kredyt hipoteczny denominowany. To była sprawa z umową z marca dwa tysiące piątego roku, czy też sprawa przeciwko D N B Bank Polska prowadzona również przed Sądem Okręgowym w Warszawie, sygnatura akt trzy C trzydzieści jeden sześćdziesiąt dwa łamane przez dwadzieścia, w której to sprawie ustalono również nieważność całej umowy. W tym przypadku umowa była indeksowana do waluty euro, umowa z czerwca dwa tysiące dziewiątego roku. W sytuacji, proszę Państwa, gdy bank rezygnuje ze złożenia apelacji, wyrok sądu pierwszej instancji staje się prawomocny. Kredytobiorca uwalnia się od tej nieszczęsnej, toksycznej umowy frankowej, wygrywa tak zwany darmowy kredyt, a następnie dochodzi do wykreślenia hipoteki z księgi wieczystej. Hipoteka jest prawem akcesoryjnym, w związku z tym upada, jeżeli to, co zabezpiecza, również upada, dzieli jej po prostu los. Jeśli chodzi natomiast o ugody, to dla przykładu można wskazać na P K O S A. Bank wprowadza nowy program pod nazwą Bezpieczna Ugoda dwa procent. No i powstaje pytanie, bezpieczna, ale dla kogo? O tych zapewnieniach o bezpieczeństwie wiemy, jak należy podchodzić. Bank już nieraz zapewniał, że coś jest bezpieczne. Zawierając umowy frankowe, bank wykorzystywał wszelkie konstrukcje, aby siebie zabezpieczyć. Mowa tu na przykład o wekslach, hipotece, spreadzie walutowym, tabeli kursów.
Ten wysyp ugód, proszę Państwa, on nie wynika przecież z dobroduszności banków, on wynika z takich twardych matematycznych wyliczeń. Banki po prostu chcą minimalizować swoje straty. W każdej ugodzie brakuje mi takiej prostej, jasnej informacji. Drogi kliencie, drogi kredytobiorco, podpisując tę ugodę, tracisz nie tylko roszczenie o darmowy kredyt, ale stracisz również roszczenie o wynagrodzenie za to, że przez te wszystkie lata korzystaliśmy, inwestowaliśmy z Twoich środków. Czyli to roszczenie, o którym orzekał T S U E piętnastego czerwca. Prawda jest tak, taka, drodzy Państwo, że żadna ugoda nie będzie tak korzystna jak prawomocny wyrok ustalający nieważność. To wynika po prostu z konstrukcji, z zasady umów ugody. Ugoda polega na tym, że każda ze stron czyni sobie nawzajem ustępstwa. Na koniec chciałem jeszcze wspomnieć o wrześniowej gigantycznej obniżce stóp procentowych o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punktu procentowego, co spowodowało umocnienie się waluty C H F i w konsekwencji frankowicze zapłacili jedne z najwyższych rat w historii. Aby uchronić się przed takimi wzrostami rat, należy jak najszybciej skierować sprawę do sądu, złożyć pozew wraz z wnioskiem o wstrzymanie spłaty rat, a po wygraniu można dodatkowo pozwać bank o zapłatę wynagrodzenia za korzystanie przez bank z państwa pieniędzy. I to już wszystko w dzisiejszym materiale. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do walki, do walki o państwa prawa. Życzę sukcesów. Dziękuję.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.